E, witam moich widzów bardzo serdecznie, Modelarskie Kowadło. Kontynuujemy pracę nad scenką z figurkami. E, jak widzicie, kolejna część prac jest już za mną. E, na początek e, kolor cegły, no właśnie wszystko zależy od kąta padania światła, ale tak naprawdę jest on bardzo ceglany, że tak to ujmę. No ale pewnie interesuje Was y, mieszanka. O, tu na przykład teraz się wydaje bardziej pomarańczowy. Jest aż tak intensywnie pomarańczowy, a więc mieszałem to w A K sto dziesięć dziewięćdziesiąt dwa Matte Red, siedemdziesiąt pięć procent, piętnaście procent A K sto dziesięć siedemdziesiąt dziewięć Burnt Orange i dziesięć procent A K sto dziesięć czterdzieści cztery Yellow. Mm. Co dalej? Okno A K siedemset osiemdziesiąt Wood Grain do ramy. Natomiast y, zaciemnienie wykonałem farbką, już Wam mówię, nie wiem gdzie ją odłożyłem w tej konkretnej sekundzie. Za chwilę pewnie się farbka znajdzie, jak znam życie. Albo jest na wyciągnięcie oka, po prostu ja jej nie widzę. Natomiast y, beton, który tutaj sobie mm, wsadziłem y, między właśnie y, cegły, to jest mieszanka A K sto osiemnaście dwadzieścia sześć R L M siedemdziesiąt pięć z A K sto dziesięć zero jeden White. Generalnie na oko ta mieszanka została zrobiona i myślę, że to się sprawdziło. Ten beton, słuchajcie, nie mogę znaleźć tej farbki, gdzie ona się posiała. Mm. W każdym bądź razie, z tego co pamiętam, to było I J N, e, anty, Anti-Glare Dark Blue, używany w lotnictwie Japonii. Nie wiem, gdzie ta farbka się w tym momencie posiała, szczerze mówiąc. Przed chwilą tu była, teraz jej nie ma. No nie wiem, po prostu gdzieś, gdzieś sobie przepadła. E, może się znajdzie, nie wiem. Po prostu jest to aż niesamowite, że farbka, która była tu dosłownie przed kilkoma sekundami, yy, znika. No cóż, może tak musiało być, że musiała po prostu zniknąć. No i teraz mm, to już jest gotowe, praktycznie zasycha sobie. No i teraz się zacznę u-, ulicą, że tak to ujmę. Dzięki za obejrzenie tego filmiku, życzę miłego wieczo-, dnia bądź wieczoru, bo nie wiem kiedy to oglądacie. Zapraszam do sekcji komentarzy, do lajków i do suba, jeśli jeszcze tego przypadkiem nie robicie, bo to pozwala rozwijać mój kanał. Jeszcze się przyjrzyjcie tutaj. Nie jest zaniedbane, to będzie całe na czarno. Dzięki. Trzymajcie się, drodzy widzowie. Cześć.